Nadszedł dzień, gdzie do nas zawitałeś i nasze życie całe rozjebałeś. Kiedy o tobie się dowiedziałam, wtedy strach w moich oczach ujrzałam. Chciałam myśleć o tobie dobrze, lecz ty zrobiłeś mętlik mej głowie. Zamknięto szkoły, przedszkola i ludziom dano zwolnienia od doktora. Część ludzi ma opiekę nad dzieckiem i musi z nim siedzieć w domu koniecznie. Zakaz spacerów, biegania po łące, a kary będą duże, bolące. A gdy nastanie koniec kwarantanny, ludzie wskoczą do dużej wanny, by podziękować za zdrowie, za pracę i wyjść w końcu na długi spacer. A gdy z wirusem w końcu wygramy, będziemy wdzięczni za to, że mamy znów swoją szkołę, swoje przedszkole, swoją znów pracę, imprezy, rodziny i śmieszne miny. Możemy mówić dzień dobry, witam, kiedy ciebie obok siebie omijam. Wrócimy do normy w życiu społecznym, lecz z doświadczeniem dużym, większym i będzie znowu spokój na duszy i ju- i już nikt nie będzie cierpiał katuszy, więc głowa do góry i w górę ręce. Siedzimy w domu, by koronawirus opuścił nas jak najprędzej.